Z tej strony Paweł. I dzisiaj, jak widzicie, lecimy sobie, <clears throat> ponieważ szukają pracy. Dostałem SMS-a, że szukają pracy. Dokładnie to jest praca, w której dowozi się pizzę. Idziemy teraz, aby odebrać auto. To jest bardzo długa droga, więc my widzimy się za krótką chwilę. Jak widzicie, jesteśmy już, mam auto, więc jedziemy teraz do tego pana <clears throat> i mamy dowozić pizzę. Widzicie tutaj jest napisane pizza Omila, dowóz gratis. To co? Widzimy się już na miejscu? Dobrze, jak widzicie, jesteśmy, idziemy się zgłosić, że możemy już pracować. Dzień dobry. Zamówienia? Tak, proszę, dziękuję. <clears throat> Dobrze, wchodzimy do auta i jedziemy. Pierwszy dowóz mamy bardzo bliziutko stąd. Dokładnie gdzieś na tych blokach tutaj. O. Dobrze, jedziemy dalej. Mamy tak. Mamy trzy zamówienia. Gdzieś tutaj. O, tam są, dobra. Tam są budynki. Tam mamy dojechać. I numer pokoju to 26. Przeparkujemy. Dzwonimy. Tak. Zostawiamy i idziemy. Dobrze, mamy następne zamówienie. Obok akurat, więc jesteśmy bliziutko.
Dobrze. Jesteśmy na miejscu. Pyk. To jest też taki nowiutki sposób, że tylko nie muszę wysiadać z auta, tylko wystarczy, że kliknę jeden przycisk i już daję. Czyli podjeżdżam pod wskazany adres i on po prostu to wyrzuca z auta, jeżeli chwilę poczekam. Dobrze, jedziemy dalej. W centymetry. Jedziemy. Czekajcie chwilę. Okej, dobra. Zobaczcie, jak to jadą. Wariaty. Wariaci. Dobrze. Więc co? My się widzimy, jak już będę na miejscu i już rozwiozę wszystkie zamówienia. Dobra. Jesteśmy już na miejscu, idziemy odebrać pieniądze. Dziękuję bardzo. 5000. To nie jest też za duża kwota. To jest nawet, można powiedzieć, malutka kwota. Dobra. Teraz jedziemy zostawić tutaj na parkingu auto. I wracamy do domu, bo już powoli się ciemno robi. Więc my się widzimy już w domu. Dobra, jak widzicie, <clears throat> jedziemy już do domu. Nowa praca jest zaliczona.
Dobra, to co? Mój kolega idzie spać już. To jest mój pokój. I co? Ja się z wami żegnam. No i mój gościu idzie spać. Cześć.